Nie! O. Ale co to tam? <laughs>
Jest krok!
Write something on this book.
Krok, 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 krok!
O, chodził tu. Gdybyś nie ty, to już by na mnie skoczył.
Słyszałeś te drzwi?
No.
Tak.
Write something on this book.
Jaka kupia Gali, ja pierdolę, jaki IQ.
Nie no dobra, jak na moje to Spirit Box jest do wyjebania.
Trzymaj to kadzidło, bo się przyda.
Pierdoliła się Erką, kurwa, to
Can you write something on this book?
Trzymaj zapalniczkę, bo ci się przyda na kadzidło.
trzeba mieć na serio, kurwa. Łeb jak marchewkę chyba. Tak, kurwa.
O, ej, spróbuj zrobić tego zdjęcie.
Głupi. O, zabiję tego pojeba.
No.
O, nie.
Okej, you are here.
Erka.
Write
Dead.
something on this book.
<laughs> Okej.
Hakuna Matata.
<laughs> A sprawdza się odciski?
Kurwa, podali.
Ej, właśnie, bo on chyba otwierał te drzwi.
A to gnoje.
Ej, zgasił światło tam.
Teraz zgasił światło! <laughs> Może to ty zgasiłeś.
Teraz tu zgasiłem ja.
Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. O, o.
O! Zdjęcie, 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 zdjęcie! Kurwa.
Hakuna Matata.
Gdzie ona była? Jezu, kurwa, co?
Za tobą była.
O, paj.
Ja słyszałem tak, jakby motyl mi za głową latał, kurwa.
Hakuna Matata.
Kurwo. Mam ostatnie zdjęcie, jak przez przypadek źle cyknę, to się wkurwię.
<laughs> Ale my nic nie wiemy.
Co?
Ale mam jeszcze jeden cały aparat.
Mamy 4 Oni, Shade, Jim albo The Twins.
I'm destruction storm.
No i ja jeszcze Spirit Boxa wyjebałem, bo nie da się z tym chujem rozmawiać. Wiesz co, ja pójdę po kamerę i po tego dotsy.
No zostaw mnie bez zapalniczki z kadzidłem, kurwa, liściem go odgonię, nie? Tak mu przypierdolę z drewna, nie?
<laughs>
Spoko.
Otwal Spirit Boxa, to wiesz.
To ci się uda.
On tam lubi rozmawiać z samotnymi, jak coś.
Samotnymi <laughs> kawalerami.
Are you there?
<laughs> Serio to robi.
Hello?
ZW.
O kurwa!
Ale laga mam. Ej, jest siódemka, weź tam się ogarnij.
Kurwa!
<laughs> Co? Siódemka jest na spokojnie.
Jest, mam zdjęcie.
Serio?
Tak, jak jest półprzezroczysta.
Chodź tam ze mną, bo ja nie mam światła.
Pierdolę cię!
No, ja nie mam światła!
Liście, kurwa. Za fotelem, jeszcze tak za fotelem perfidnie była.
No nie mam! Ona, widzisz, kurwa, strasznie broni swojego tego. Ej, drzwi zamknęła. Kurde, może... Chyba, że to ty zamknąłeś.
Nie, ona zamknęła.
Telefon.
Niestety nie ma printów, no. O! Kurwa, leży na podłodze!
Zdjęcie, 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 zdjęcie. Nie,
Nie mam już zdjęć! Aaaa! Kadzidłem ją, kadzidłem! Kurwa, ona leży na kadzidle!
ale ona nie robi nam nic.
W ogóle ty, gdzie są jej nogi?
Ej, dobra, dotsy był. Były dotsy. Projektor dots.
Ja nie otworzyłem tych drzwi.
Świecie, świecie, świecie.
One się same otworzyły.
Z drugiej strony spróbuj. Kurwa, no nie mogę! Nie mogę na zapalniczkę zmienić!
Idzie! Aaaa! Aaaa! Nie! Kurwa! Chuj ci w dupę.
Ludzi w dupę.
Frajerze jebany, żebyś się spalił z tym kadzidłem. Ja pierdolę. Nie mogę zapalić, nie mogę zapalić.
To jest.
Kurwa, dusza mi się spaliła, ty frajerze.
No bo ja nie mogłem zapalniczki wyciągnąć!
Chuj ci w dupę z tą zapalniczką. Next time ja trzymam to zioło, ty frajerze.
No możesz trzymać, zajebiście, ja się dobrze będę z tym czuł.
Oh yeah.
Kurwa, jeszcze mnie goniła, nie ciebie, ty parszywa gnido.
Ale w ogóle ja się schowałem tylko za drzwiami i ona poszła za mną.
Dostałem na środku pokoju. O kurwa.
Ej, drzwi zamyka.
No.
Ej, patrz, to jest straszne. O, kurwa, fuck. No dobra, no to robimy tak. Otwiera drzwi, odciski palców nie ma. Zostaje Oni albo Yurei. Or MMS nie ma. Też nie było MMS z piątki, czy była?
Nie, była. Było na samym początku, tak, na samym początku było.
Była? Ale to nie w tym meczu.
Tak, było. Wlazłem, przed chwilą wlazłem do pokoju, było 1 i ja chciałem wejść do piwnicy, było 5. To zanim sól wysypałeś.
Aha. No to kurwa musi być Oni. Jeżeli to jest projektor DOTS na pewno, mroźne temperatury na pewno i EMF na piątkę.
No to dawajmy oni, tak stracę pieniądze.
No nie, no ty odzyskasz 50.
Nie, stracę o 50% mniej, bo zdechłem. I z ubezpieczenia coś dostanę.
A, no. Ale z ubezpieczenia... No, chuj.
No, to ubezpieczenie chujowo działa, bo czasami dostaję więcej, czasami mniej. Kurwa, a żeś mnie wyjebał, nie? Ja mówię, zapali, zapali, nie? I stoję w miejscu, czekam, aż to zapalisz. Widzę, jak ona przechodzi wokół krzesła, idzie w moją stronę, a ty nie zapalasz tego kadzidła. Ja takie
To już ktoś musiał umrzeć, sorry.
I ja tak na to patrzę i mówię, kurwa, co tu się dzieje, nie?
Oni. Dobrze.